Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór panom. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór państwu. Dzisiejszą uroczystość mają zaszczyt prowadzić dla państwa Agata Famulska.
Oraz Bartosz Majtyka.
Studniówka Zespołu Szkół nr 1 uczniów kształcących się w klasach o różnych profilach odbyła się w Wieluńskiej Hali Sportowej.
Prawdziwymi gospodarzami dzisiejszego spotkania tak naprawdę są wasi rodzice, wasi najbliżsi, wasze rodziny. I dla was wszystkich, drodzy państwo, ogromne brawa za ten moment, że dotarliśmy tutaj do dnia 11 stycznia 2014 roku, gdy z tych małych robaków dziś, jak państwo widzicie, są tak piękne damy i tak piękni panowie.
Powierzając na te parę lat nasze dzieci Państwa opiece, niewątpliwie większość z nas, rodziców, robiła to z niepewnością i obawą. <clears throat> Czy dokonuje dobrego wyboru? Czy poradzą sobie Państwo z ich niesfornymi charakterami, buntowniczą naturą w momentach niezdecydowania? Dzisiaj wiemy, że nasze rodziców obawy okazały się niepotrzebne. Tak, coś się zaczyna i coś się kończy.
Dziękujemy za ogrom wiedzy, którą przekazują nam Państwo i obiecujemy, że dołożymy wszelkich starań, aby wszystkie wysiłki nie poszły na marne. Z tego miejsca dziękujemy naszym kochanym rodzicom, którzy umożliwili nam zdobywanie wiedzy właśnie w Zespole Szkół nr 1 w Wieluniu. Bardzo Was kochamy.
Głos zabrała także była dyrektor Zespołu Szkół nr 1 Krystyna Pastusiak. To jeszcze za jej kadencji tegoroczni maturzyści zaczynali naukę w szkole. Wielu z nich kojarzy zatem bardzo dobrze.
4 lata temu, jak powiedział wasz kolega, ja przyjmowałam was do szkoły, ja podpisywałam wam jeszcze wasze arkusze, pierwsze arkusze ocen. No a potem tak nasze drogi się rozeszły. 2 lata, dwa i trochę już nie jestem w szkole, ale powiem, że tęsknię bardzo za wami. Zawsze jak przejeżdżam koło szkoły, moja głowa odwraca się w waszą stronę i zawsze myślę. A ponieważ dobrze wiecie, że mam taką pamięć fotograficzną, że wszystkie twarze pamiętam, to tak naprawdę wszystkich po kolei tych uczniów, którzy tu dzisiaj są i którzy byli za mnie w pierwszej klasie, wszystkich pamiętam.
Życzę Wam, aby w tym dorosłym życiu podejmowaliście tylko dobre decyzje. Życzę Wam zdania matury, dostania się na studia, wymarzone studia.
Chciałem również zwrócić się do rodziców i pogratulować im takich dzieci, podziękować za wsparcie szkoły w trakcie nauki swoich dzieci.
Dziękuję, że mogę gościć tutaj wśród Was i czuję się tym bardziej miło, że ta szkoła, która wpisuje się już w wielką historię miasta, powiatu, ale również poprzez osiągnięcia w historię Polski i polskiego budownictwa, że tą tradycję podtrzymuje, że drodzy potraficie na swój sposób dokładać tą cegłę do cegiełki na ten wspólny nasz polski dom. Życzę, żebyście poprzez dzień dzisiejszy weszli jeszcze bardziej trwale w historię, która przez Was będzie między innymi tworzona.
Po przemówieniach przyszedł czas na najważniejsze, czyli poloneza. Zobaczmy, jak w tańcu wypadli tegoroczni maturzyści Zespołu Szkół nr 1.
Moi drodzy, poloneza czas zacząć.